Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem tematem dotyczącym tego, co Bert Hellinger mówił o ciemności, o tych rzeczach, które dla nas kojarzą się jako niekomfortowe, ale bardzo często tylko dlatego, że patrzymy na nie w tej chwili, w której istnieją. Nie potrafimy dostrzegać szerszego kontekstu. A do tego filmu natchnęła mi wypowiedź mistrza, który mówił o tym, że to, co związane ze światłem, ma ogromny związek i ma początek w tym, co ukryte, a finalnie ma początek w ciemnej nocy. Mówił w pewnych swoich rozważaniach o przewadze ciemności nad światłem. Jak zastanowimy się nad tym głębiej, patrząc na tą stronę związaną z naturą, a człowiek w naturze funkcjonuje w sposób nieodzowny, niezależnie od tego, jak mocno chce od niej uciekać, to widzimy, że ciemność, mimo tego, że my, szczególnie tutaj u nas, jesteśmy przyzwyczajeni do dłuższych dni i krótszych nocy, a kiedy ciemno, tak jak teraz za oknami, robi się szybciej, to w większości narzekamy. Natomiast w całej pełni, patrząc na przykład na kosmos, na to, co otacza nas dookoła naszej planety, dostrzegamy, że ciemność jest czymś, co stanowi znacząco więcej przestrzeni niż to, co związane ze światłem. Być może to też spowodowało, że Hellinger tak o tym powiedział. A dlaczego dzisiaj ten temat? Jaki jest mój cel? Co ja chciałbym Państwu dać dzisiaj, mówiąc o tym, o czym powiedział kiedyś Bert Hellinger? Chciałbym sprawić, a Państwo wezmą z tego coś, jeśli będą Państwo chcieli, że inaczej będziemy patrzeć na rzeczy, na które uskarżamy się w swoim życiu. To jest dzisiaj mój cel, to jest sens tego filmu. Dlaczego to jest tak istotne i dlaczego to jest tak ważne? Kiedy mamy w życiu gorszy czas i czasami nie jest to ciemność albo głęboka ciemność, o której mówił Bert Hellinger, ale jest to po prostu jakiś mrok, jakaś trudność. Coś sprawia nam ciężar i coś dla nas osobiście jest takim, co powoduje nasz szczególny wysiłek w zajmowaniu się tą sprawą. I nie do końca mamy z tego radość, nie do końca wiemy, jak to się skończy. Być może przeczuwamy, że nie skończy się tak, jak chcemy. Ale jeśli mamy do czynienia z czymś takim, to najprawdopodobniej za chwilę w sposób, o którym wiemy, albo w sposób, o którym w ogóle nie mamy pojęcia, nasz wysiłek będzie błyszczał albo rozbłyśnie jakimś światłem. Widzimy to przy okazji na przykład wychowywania dzieci. To nie zawsze jest łatwe. To często wiąże się z ogromnym trudem, poświęceniem. Wychowanie dzieci osobiście też dotyka naszej strony, która związana jest z naszym dzieciństwem i z naszą przeszłością, więc o tyle też jest to bardzo często wymagające. Ale kiedy dostrzeżemy, że dzięki naszemu wysiłkowi wtedy, mimo tego, że wtedy, gdy miał on miejsce, był interpretowany jako bardzo niewygodny, to dzięki niemu życie poszło dalej. To dzięki niemu nasze dziecko ma szansę rozwijać się w tym świecie. Wtedy widzimy, jak ten mrok rozbłysnął światłem. Ale żeby to dostrzec, trzeba patrzeć na coś więcej niż tylko na to, co chwilowe i teraz. Ale często też mamy do czynienia rzeczywiście z ciemną nocą, nocą, o której mówił Bert Hellinger, kiedy jest ona być może bezpośrednio związana ze śmiercią. Być może wtedy, kiedy ciężko chorujemy. Jest perspektywa, że ta choroba skończy się naszą śmiercią. Wtedy jesteśmy przed nocą. Często ta noc, wtedy, kiedy udaje się wyzdrowieć, powoduje, że zupełnie inaczej patrzymy na świat. Zmieniają się nasze priorytety, oczekiwania, może też uczymy się o siebie bardziej dbać. I to wszystko znowu sprawia, że ta przeraźliwa noc, przeraźliwa może dlatego, że osobiście tak o niej myślimy i do tego jesteśmy przyzwyczajeni, sprawia, że znowu coś rozbłyskuje jakimś światłem, daje nam nadzieję, szerszy ogląd, trzeźwiejsze spojrzenie. Jesteśmy bardziej zdeterminowani do pewnych rzeczy. Więc w takim osobistym, bardzo osobistym kontekście można to interpretować. Ale kiedy przyjrzymy się temu bliżej, tak naprawdę ta noc, która daje życie, ma związek też z tymi, którzy byli przed nami. To koresponduje z pewną wypowiedzią Hellingera. Mówił on, że zwycięstwo życia nad śmiercią byłoby porażką tego pierwszego.
Kiedy życie zwyciężyłoby nad śmiercią. Chcielibyśmy tego w swoich bajkowych oczekiwaniach, ale wtedy byłoby to związane z porażką życia. I rzeczywiście czujemy, że jesteśmy na tym świecie, mając na uwadze tych, którzy byli przed nami, ale jednocześnie wiemy, że oni musieli ustąpić miejsca dla nas, żebyśmy się tutaj pojawili. I w taki sposób też ta śmierć służy życiu bardziej niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Więc kiedy mamy do czynienia z czymś, co powoduje w nas lęk związany z być może naszym przemijaniem i naszym odchodzeniem, to wiemy, że to też jest robienie miejsca czemuś, co zostanie tutaj, jakiemuś życiu, które będzie mogło tutaj dalej funkcjonować. I w taki sposób również z tej ciemności wyłania się światło. Ale kiedy mówimy jeszcze o tej perspektywie wymieniających się pokoleń, to dostrzegamy i często widzimy to w ustawieniach systemowych, kiedy mamy w życiu coś, na co się bardzo uskarżamy i widzimy, jak to bardzo łączy nas z kimś, kto był przed nami, kto jest z nami połączony, czyje życie być może skończyło się. I w tym trudzie, i w tej ciemności, którą przeżywamy, przypominamy o tym. I w tym możemy też dostrzegać światło i światłość tego, co związane jest z tą relacją. To bardzo piękne połączenie. A szczególnie i często to, na co się uskarżamy, jest tym, co pokazuje, że najbardziej kochamy kogoś związanego z naszą rodziną, kogoś związanego z naszym rodem, kogoś, kto być może sam pogrążony był w ciemności. My teraz doświadczamy czegoś podobnego i trudno nam to przyjąć, bo na poziomie dzisiaj i tutaj jest to dla nas uciążliwe. Ale kiedy patrzymy dalej na to, że ta ciemność służy życiu, że ta ciemność może połączyć coś, co nie było połączone, że może dać komuś miejsce, wtedy po raz kolejny sprawdzają się słowa Berta Hellingera, który mówił o tym, że światłość to coś, co wyłania się z ogromnej ciemności. A kiedy bierzemy pod uwagę sytuację, w której jesteśmy osadzeni, na przykład sytuację życiową w takiej perspektywie światowej, teraz też towarzyszą nam bardzo burzliwe czasy.
To patrzymy tylko na to, co związane jest ze światłem. Chcielibyśmy tak patrzeć i chcielibyśmy w taki sposób cały czas funkcjonować, aby coś cały czas podgrzewało nam tą iskrę, która wiąże się z naszym dobrym nastrojem. Ale być może jest tak, że będzie dane nam patrzeć na jakąś ciemność, która w perspektywie dopiero da światło. Być może tym, którzy będą po nas. Nie wiemy, jak to się rozegra. Nie wiemy do końca, jak to będzie. Natomiast taka perspektywa zauważalna jest w ciągu dziejów. Więc ciemność w ujęciu Berta Hellingera bardzo służy życiu, mimo tego, że dla nas często jest ona interpretowana jako coś zupełnie przeciwnego. Ale widzimy, jak z tej ciemności wyłania się nasza lojalność względem kogoś, jak z tej ciemności wyłania się życie dla kogoś, jak z tej ciemności wyłania się rezultat naszej pracy, być może okupiony dużym wysiłkiem. Ale widzimy, że to rozbłyskuje. Jak powinniśmy się z tym obchodzić, pyta Bert Hellinger. Jak powinniśmy się obchodzić ze światłem, z jakimś naszym sukcesem, z jakąś naszą radością, z jakimś naszym powodem do dumy, który z tej ciemności się wyłania? Bert Hellinger powiedział, powinniśmy mieć go na chwilę, cieszyć się nim na chwilę, wiedząc o tym, że być może za chwilę znowu wszystko się zmieni. A kiedy mamy je na chwilę, to widzimy coś takiego, jak wtedy, kiedy obserwujemy zachodzące słońce. Być może wtedy, kiedy dopiero zajdzie i widzimy mnóstwo gwiazd, które przysłonięte są słońcem, dosięgamy jakiejś pełni. To bardzo filozoficzne pytanie, ale z tym pytaniem, jak ogromnie pełna jest ciemność, chciałbym Państwa dziś zostawić. I chciałbym Państwa zostawić z takim przekonaniem, że to, co ciemne, trudne i ciężkie, stanowi pewną kwintesencję naszego życia. I proszę doceniać się też za to, co Państwu osobiście sprawia ciężar, ale z czym Państwo się zmagają, na co Państwo patrzą i przed czym Państwo nie uciekają. Wszystkiego dobrego na dzisiaj i do usłyszenia.